Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Daanieeluus, a przed wami gra Rimworld. Jest to produkcja, którą można nabyć na Kickstarterze, niedługo ma być na Steamie. No i opowiada ogólnie historię założenia nowej kolonii na jakiejś tam obcej planecie. Jest bardzo wciągająca, muszę wam przyznać. Długie godziny nad nią ostatnio spędziłem i stwierdziłem, że nagram dla was jakiś materiał w końcu, bo niestety, ale człowiek ciągle pracuje i czasu jest mało, więc woli go poświęcić na rozgrywkę niż na renderowanie filmów. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale mam nadzieję, że też po tak długiej przerwie macie większą ochotę na obejrzenie coś spod mojej ręki, że tak powiem. Dobra, słuchajcie, założymy sobie nową kolonię na takim trybie, który według twórców jest dobry na pierwszą grę, więc jeszcze zerkniemy tylko w zaawansowane. Dobra, środkowa wielkość mapy może być. Wybierzemy sobie jeszcze naszych kolonistów. Rojas. <laughs> O mój Boże. Niech będzie Rojas. Kogo jeszcze tu możemy wziąć? On będzie settler. Weźmiemy sobie górnika i weźmiemy sobie jakiegoś naukowca. Dajcie mi tu naukowca. Ja chcę tylko naukowca. O, był, kurde, jest. Jest, dobra. No to mamy osadnika, górnika i naukowca. I <laughs> zaczynamy. <laughs> Ballard, Ruf <laughs> i Rojas. Genialna sprawa. Dobra. Świat nam się wygenerował. Nasi tutaj przyjemni ludzie spadli z nieba. No i zaczynamy rozgrywkę od tego, że rozejrzymy się po mapie. Mapa jest dosyć spora i ma mało, w sumie mało przestrzeni. Dużo jest strasznie tej góry do zniszczenia. I jest jeszcze jeden mały problem. Mianowicie dosyć daleko do gejzera, który nam zapewni energię. To jest niedobra informacja, ale poradzimy sobie zaraz z tym. Zrobimy tak. Myślę, że miejscem dobrym na naszą bazę, dobrym miejscem będzie gdzieś tutaj. I tak trzeba będzie zrobić. Więc ja na początku, jak widzieliście, zatrzymałem czas i teraz sprzedam te śmieszne struktury, które... Magazynu jeszcze nie mogę, bo muszę najpierw wybudować zastępczy i przeniosę po prostu tą początkową bazę. To jest właśnie magazyn. Niech on sobie będzie stał tutaj. Wyznaczmy też, oj wybaczcie, wyznaczmy też strefę dla śmieci. Kurde.
Zawsze wyznaczam na początek 6. To mamy. Co jeszcze tam trzeba było? Aha. Strefę do spania. Nasi tutaj robole muszą gdzieś spać. Niech będzie. Teraz możemy pozbyć się tego magazynu i zaznaczyć im metal i jedzenie do zniesienia do magazynu, bo dysponujemy metalem, żarciem i kasą. Kasa oczywiście będzie potrzebna do handlu, ale o tym przy innej okazji, kiedy będzie można już handlować. To wszystko mam nadzieję, że uda się bez problemu znieść. No i jeszcze niech wybudują nam geotermalny generator prądu. No i to jest niezbędna rzecz, bo jakoś musimy zasilić naszą wioskę, że tak powiem. No i dobra. Rozkazy wydane początkowe, więc niech oni sobie ruszają. I myślę, że na sam pierwszy rzut oka możecie zauważyć, że gra strasznie przypomina Prison Architecta. Natomiast no, jest tutaj cała masa innych ciekawych rzeczy dodana i ogólnie gra podoba mi się bardziej niż Prison Architect. Chociaż, no, tak jak mówię, różnica między tymi produkcjami jest dosyć spora. Tam budujemy więzienie, a natomiast tutaj kolonie, więc no, inne jakby priorytety. Musimy teraz tak, poprowadzić prąd. Zaraz wam pokażę, o co będzie chodzić. Najpierw poprowadzimy właśnie kable. Ok. I wybudujemy sobie najpotrzebniejsze rzeczy. To znaczy, potrzebujemy produkować żywność. Żywność będziemy produkować sobie w takiej oto strefie, którą mam nadzieję za chwilę zajmą się moi ludzie. Do tego będziemy potrzebować jeszcze... Kurczę, jeszcze się gubię w tym interfejsie. Dispenser, który będzie produkował, znaczy jakby zamieniał tą taką surową żywność w coś lepszego. No i to też zobaczycie za moment w praniu, jak to będzie wyglądało. I teraz tak, przyda się, jak widzicie, kończy się metal, a metal jest potrzebny do budowy wszystkiego, więc przyda się zdobyć trochę więcej metalu. Każda góra, która jest oznaczona właśnie takimi pomarańczowymi plamami, oznacza, że tutaj jest metal. Więc spróbujemy ją sobie skasować. No i mam nadzieję, że moi ludzie bez problemu zniosą taką ilość metalu do magazynu. No a to oczywiście będzie niezbędne do przetrwania, co zobaczycie za moment. Dispenser gotowy, więc żarcia mamy zresztą bardzo dużo, duże zapasy. Tutaj sadzą jakiś zielony syf.
który będzie im służył do jedzenia w najbliższym czasie. No, rozbiegli się, zjedli coś smacznego panowie. I okej. Gra strasznie mnie wciąga. Jest cholernie dobra. Nie wiem, co w niej jest takiego, co przyciąga mnie i za każdym razem, kiedy moja kolonia przestanie istnieć przez cholernych bandytów, mam wielką ochotę zacząć robić to ją od nowa. No i tak jest cały czas na razie. Nie wiem czemu, ale tak jest. A to znaczy, że coś w tej grze jest fajnego, więc mogę ją wam śmiało polecić. Ten materiał będzie pewnie jest około 20-minutowy, gdyż niestety, ale w jednym odcinku nie pokażę wam całości tego, co bym chciał, bo to by zajęło jakieś 40 minut, a rozbiję to na dwa odcinki. Mam nadzieję, że wam to się spodoba, no i mam nadzieję, że gra wam przypadnie do gustu. Gdzie ten rów śpi, to nie wiem, ale ma nawet poduszkę i kołdrę, więc <laughs> wygląda to komicznie. Dobra, oni sobie śpią. Tutaj jeszcze będą to... Ach, przyspieszymy czas. Zależy mi na tym, żeby ten metal znieśli, a dopiero później będziemy budować. Będziemy potrzebowali ochrony. Ochrona to są takie automatyczne działka, automatyczne wieżyczki i one, kiedy namierzą wroga, no to zaczną do niego strzelać. Niestety, kiedy wrogów jest zbyt dużo, to te wieżyczki mają to do siebie, że potrafią wybuchać, kiedy się zepsują, no i albo kiedy zostaną zepsute, może tak. No i wtedy robi się problem, bo jeżeli coś w pobliżu wieżyczki się znajduje, no to wybucha razem z nią. Nie jest to zbyt miłe. Za chwilę wybudujemy. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się w tym początkowym materiale, pierwszym materiale z Rimworlda, uda mi się pokazać wam, jak buduje się pierwszą lokację i co w niej musi być. No, ale metalu będziemy mieli dosyć dużo, więc powinno wystarczyć. Ok, oni sobie będą spali. Tam trochę jeszcze metalu do zniesienia zostało, ale pojedziemy już z budową pierwszego domostwa. Powiedzmy, że to będzie wyglądało w taki sposób. Stawimy tu drzwi. Przydadzą się, czemu nie? Jeszcze bym ich poprosił tylko o to, żeby mi te skały stąd zabrali, bo to wygląda słabo. Poprosiłbym was też, żebyście to zlikwidowali, bo mi to niepotrzebne. Budynek niepodłączony. Pojawiła się informacja w prawym górnym rogu. Podłączamy go do energii elektrycznej.
Dach właśnie się pojawił nad nim. Teraz wyłożymy go tutaj ładnie jakimś suchym betonem czy czymkolwiek. Nie wiem, jak to nazwać, ale to mniej więcej jest właśnie coś takiego. Będzie miał ten budynek w końcu podłogę. I teraz tak, no żeby nasi ludzie nie spali na zewnątrz, co raczej nie należy do najprzyjemniejszych rzeczy, to postawimy im łóżka. Będę nawet tak wspaniałomyślny, że żeby nasi ludzie nie jedli na zewnątrz, to postawię im stół. Znajcie łaskę Pana. No i dostawimy im tutaj jeszcze krzesła. Oczywiście obiekty obracamy, wciskając albo E, albo Q. Żeby nawet nie siedzieli w tym pomieszczeniu po ciemku, to im wstawię światło. A co? Dobra. To są podstawowe obiekty, które musimy umieścić. Teraz te łóżka im skasuję, żeby już spali w środku. Kable są, dispenser podłączony, wszystko jest, wszystko gra. Tylko teraz, Rojas, proszę cię, napraw mi tą ścianę. Będę wdzięczny. Dobra, oni się najedli i teraz pozostało im znieść ten metal, wyburzyć tą ścianę i znieść kamienie na strefę odpadów. Więc mam nadzieję, że zrobią to szybko. Wszystko gra, wszystko pięknie. To skasują, teraz pewnie pójdą po metal. Czy będą... Nie, odnoszą najpierw. No i dobrze. Niech zniosą ten syf. Świetnie. Wiedziałem, że można na nich polegać. Poszli po metal, zbiorą wszystko? Tak jest. I mamy prawie 1000. I poszli już do swojego domku świeżego, mogą spać. My natomiast musimy zapewnić im bezpieczeństwo, czyli musimy nastawiać trochę tych wieżyczek. I to, o czym mówiłem, trzeba je stawiać w odpowiednich odległościach, żeby nie doprowadzić do tego, że nagle wybuch jednej wieżyczki spowoduje zniszczenie wszystkiego, co pobudowaliśmy do tej pory. Mam nadzieję, że to, w jaki sposób ja je wybuduję, będzie mniej więcej odzwierciedlać to, jak powinno się budować. Chociaż ja to jeszcze dużo tutaj testuję, więc... Dobra, jedną postawię tu, ale jedna to będzie za mało. Dlatego też moja ekipa musi tutaj kopać i mam nadzieję, że będzie sporo metalu. W sumie na dole też jest.
Niech oni wydobędą ten metal i dostawimy kilkanaście jeszcze wieżyczek, bo bez nich niestety, ale w tym świecie nie przeżyjemy. A żeby one działały, musimy mieć prąd. To też jest bardzo, bardzo, bardzo istotna informacja. Przyspieszamy czas. Wieżyczki są w budowie. Oczywiście każdy z naszych tutaj kolonistów posiada swój charakter, swoje potrzeby. No i trzy takie dosyć istotne jeszcze wskaźniki to jest strach, lojalność i szczęście. Jeżeli wszystko jest, znaczy jeżeli nie ma strachu, a tutaj wszystko idzie w dobrą stronę, to jest w porządku. Jeżeli natomiast lojalność i szczęście spada i spadnie poniżej poziomu tak zwanego krytycznego, no to na przykład nasz kolonista potrafi się zdenerwować, nie słuchać już naszych rozkazów, poleceń czy coś tam, no i zapieprzyć innego kolonistę. Także brzmi to drastycznie, ale taka jest prawda. Mamy strasznie dużą ilość metalu, bardzo mnie to cieszy, więc jestem zabezpieczony przed tym. Wybudujemy sobie jeszcze equipment rack, to jest powiedzmy takie skrzynie na sprzęt, bo tutaj w tym miejscu mniej więcej zaczynaliśmy naszą rozgrywkę, leży sobie pistolet, no i to jest jedna z tych rzeczy, które musimy wykorzystać, żeby się obronić. O mój Boże, ona idzie tam? Idzie, dobra. Kliknąłem chyba dwa razy, dlatego też od razu ona poleciała. To jest ona? Ballard, tak, female, female. Dobra, wzięła, idzie spać. Wracaj do łóżka. Czas przyspieszamy w momencie, kiedy oni śpią. No i będzie dobrze. Wystarczy, żeby znieśli mi ten metal. Aha, jeszcze jedna rzecz. Potrzebujemy szybko wystawić antenę. To jest chyba antena, tak mi się wydaje. Przynajmniej spełnia takie funkcje. W momencie, kiedy ta antena już się pojawi, będziemy mogli wybudować konsolę. A dzięki tej konsoli nasi tutaj mieszkańcy kolonii mogą się jakby łączyć ze statkami, które przybywają w tą strefę i dzięki temu mogą kupować jakieś dodatkowe towary. Mam nadzieję, że można też kupować tam, znaczy kupować, można sobie w ten sposób sprowadzać ludzi, gdyż na początku do wyboru na pierwszych kolonistów nie mamy doktora, a doktor jest bardzo, bardzo potrzebny często. No i jeszcze nie doszedłem do tego, jak nabyć takiego doktora. Jeżeli macie jakieś spostrzeżenia, graliście w tą grę, coś wiecie na jej temat, jesteście w stanie coś dobrego poradzić, dajcie znać. Ja potrzebuję 120 metalu, 120 sztuk metalu, żeby rozpocząć budowę tego właśnie cuda. Więc sobie przyspieszymy.
Niech oni to załatwią. Tu do żarcia pewnie pobiegli. Tak jest. Ja to oczywiście przyspieszam mocno i za bardzo tutaj nie skupiam się nad tym, co powinienem robić. Oho. Co to było? O! Jakiś, nie będę tego czytał, bo to bardzo przypomina pewne polskie niecenzuralne słowo. Ale powiedzmy, że małe zwierzątko się wkurzyło i jest teraz bardzo groźne i to jest chyba to zwierzątko, więc będzie problem. Tak. Mam nadzieję, że Ballard się nie da. Nie dał się. Okej. Zwierzątko nam padło. Możemy je pozbierać. I ono trafi na śmietnik, natomiast jeżeli umrze nam tutaj coś więcej, czyli kolonista, to możemy wbudować cmentarz i w tym cmentarzu wtedy umieścić takie truchła. Jeszcze jedna ważna rzecz to taka, że możemy sobie domową jakby strefę wyznaczyć. No i powiedzmy, że ja wyznaczę ją tutaj. To niech też będzie w strefie. Nasza chata niech będzie w strefie. I ta część. I to jest teren, o który będą dbać nasi koloniści, będą go sprzątać i tak dalej, i tak dalej. Przyspieszymy trochę czas. Albo wiecie co? Niech oni już tego nie rozbijają, tylko niech znoszą ten metal, bo on mi jest potrzebny, żeby wybudować więcej wieżyczek. Bo bez wieżyczek, tak jak mówiłem, za dobrze nam się powodzić nie będzie. Przyspieszmy to. Boże. Ballard, Rojas i Rove. <laughs> Masakra. Ballard będzie teraz spać dłużej, żeby odzyskać zdrowie. O, dobra. Jest na fullu. No i trzeba dostawić parę wieżyczek. No wrzucaj ten metal. Okej. Przydałoby się tutaj jeszcze. Kamienie wyniosą i powinno być dobrze. Cholera, za daleko zrobiłem im... Aj tam. Dobra. Postawię im tam jadalnię jeszcze.
No okej, słuchajcie, tak mniej więcej wygląda początek zabawy z grą Rimworld. Gra, tak jak mówiłem, jest dostępna na Kickstarterze do zakupu, natomiast no, niestety na Steamie jeszcze jej nie ma, aczkolwiek w przyszłości ma być. Na moim kanale pojawi się niedługo kolejny materiał, który będzie kontynuował właśnie tą przygodę i pokażę wam, jak wyglądają napady bandytów na naszą kolonię. Mam nadzieję, że uda się ją obronić przynajmniej kilka razy. No i że coś sensownego uda nam się tutaj stworzyć. Także jeżeli wam się ten materiał podobał, to dajcie znać w komentarzach. Podpowiedzi do gry, jeżeli w nią graliście, piszcie również w komentarzach. No i z mojej strony to będzie na tyle dzisiaj. Niestety pioruny zaczynają walić i wszystko zaczyna się psuć, ale mam nadzieję, że mi całej kolonii burza nie zlikwiduje. Także trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Hej!